Chyba trochę większy ruch będzie. Szedłem na parking, nawet nie jestem w stanie zlokalizować, gdzie ten
Co tu się...
A lot of calls have been coming in about the parking lot.
radiowóz.
Can you keep an eye on the situation, officer?
Ej, bo cały czas mi pokazuje wróć na miejsce, a pokaże obecność policji. Ja pierdolę.
I can take that.
Też to masz cały czas?
Też. Gdzie jest radiowóz? Czy my nie mamy radiowozu?
Nie, no mamy.
Gdzie?
Excuse me, radiola?
Excuse me? Kurde, może to przez to, że zakończyliśmy służbę w takim <laughs> przedwcześnie. Tu jest, dobra.
Aha. No dobrze.
To ma sens.
No to ma taki osobny wyjazd mamy. Yeah. Proszę. O kurwa, co się stało?
No.
No to szybko poszło, no. Włączaj bomby i wysiadamy, no.
Nawet nie wiem. Czemu to? Ty, bo tam jest druga.
<laughs> Co?
Pójdź w prawo.
Czekaj. Zdenerwowana jesteś? Gdzie w prawo?
Okay, let me see what I can do.
O!
Can you hear me?
Ty się ją zajmujesz, ja się boję. <laughs>
I think I'm fine. It hurts.
Co? On ci zawali, ty.
O.
Niezła.
Weź ten. Weź sprawdź jej dokumenty i kliknij ten CB tego.
Ale widziałem przed chwilą jej ten. A co? Czyje to są dokumenty?
Moje. Ale to jest dziwne, bo na dokumencie jakby jest normalnie, jest dobrze.
Show me your ID and car insurance, please.
No to może być podrobione, w sensie...
Sure, officer. Here you go.
Ale na dokumencie to jest dobrze właśnie.
No ale to wiesz, może, wiesz, może być... Na przykład numer zajebany dowodu, tak? <clears throat> Julio Mulder. Ale to jest nazwisko! Ona zajebała dowód, zmieniła zdjęcie! Ona jest pojebana! Zobacz, zobacz na C, to jest Julio Mulder.
Julio.
Tak jak jest na dowodzie. Julio Mulder. Ja pierdolę, weź ją kasuj, ja się jej boję, ty. Zabieraj mi ją. Weź ją, kurwa, kasuj ją tam. Będziesz przy kasie przynajmniej. Ja pierdolę, zabieraj ją. Kurwa, jedę do mojej. Moja jest spokojna.
No tu jest <laughs> wypadek i obydwie osoby aresztuję.
Ej, jeszcze, ona ma jeszcze nieważną tę. Nieważny samochód ma przecież. Ty. <laughs> Nieważny samochód.
Lepiej mam
<laughs> Że pani samochód <laughs> się przeterminował.
terminowo.
Here's a ticket for having an expired.
No dobrze. Głupia jesteś.
Kolejny sprężynowy i ludzkie zęby. No to są jakieś pojeby w tym mieście, ty, ja się boję.
Nawet porządnie nie dali wyjechać.
Please send a tow truck to my current location.
Wyjechać, no.
Tylko pół auta wyjechało.
Wrecker has already been dispatched to your location.
<laughs> No mówię, ja się tych ludzi boję, Mati, to jest chuj, no ja do nich nawet nie podchodzę. Co ona robi? Zobacz, no kurwa, no na samochodzie kurwa stoi, ona przez szybę się wychyla.
Really? So much money.
Co za pojeby w tym mieście są, nie wierzę.
O, kurwis. O.
This accident is your fault, officer. Come back to the precinct. We'll send a unit to oversee the accident.
Ale...
O, mega lul.
Telami tak rzuca ten samochód.
Ja nie ma. To, samochód bez kierowcy. Co jest? O, pojawił się.
Kierowca bez samochodu.
I kierowca.
Kierowca samochodu, czyli kierowca.
I've arrived at the traffic.
Myślałem, że mnie zajebie.
Co się stało?
O, babynos.
Namoczone rodzynki. To chyba jest przestępstwo. <laughs>
To wyszło.
All right, you can go now. Drive safe.
Oj. Oj.
Zatrzymałeś go?
Please comply with my instructions and cooperate with routine inspection.
Nie zauważyłeś nic podejrzanego?
Co?
Nie zauważyłeś nic podejrzanego?
I'm cooperating, officer.
Co to odholowałeś?
Gość, którego wypuściłeś, jak go wypuściłeś, to poszedł piechotą.
Ech, temu samochód odholował, nie mogę. Co za Ja zawsze coś odholowuję, ale nie zwróciłem uwagi w ogóle.
To...
Show me your driver's license.
Nieźle. Chyba trzy były.
Odprawa.
Albo kiedyś. O, szaj.
Babynos.
Chłopie! <laughs> Ja! Ona wysiadła, cofaj, cofaj, wysiadła.
Nie mogę zahamować.
Co jest?
Dobry, jest pani aresztowana.
<laughs>
Powodowanie wypadku. <laughs> Wyjebała. Nie wiem, bo sobie kliknąłem w ustawieniach, żeby mi dało automatyczne ustawienia. Jakoś tak nie wiem.
Ty, stój tam!
Co? No nie, no znowu. Nie mogę nic zrobić, nie mogę nic zrobić. Dobra. No. <laughs> Nie wyjechał. Tylko będzie, że jeszcze ja niby spowodowałem, tak?
<laughs>
O chuj. Babę.
Pierdolę, to przez tą dymiącą rurę.
I have to fine you for driving with the smoking tailpipe.
Pierwszy.
It will cost you between $300 and $400.
Ktoś go GT z tyłu? Babynos, oj.
No panie, to samo skrzyżowanie, było podpórkę.
Nie, to nie to samo.
Uważaj, ludzie! To było to samo.
Idę. O Jezu. To chyba jednokierunkowa.
Chyba tak. One way. <laughs> Stój!
Co jest?
Siada do środka.
O co chodzi?
To jest.
Czas
To nie jest za daleko. A czas może. Jak ty to widzisz?
Słuchaj. Szybka przesiadka i na akcję.
Kunkelnówka radiowóz. O Jezu.
Jezus.
Jak to jest ruch w tym
Jeździ cieciu malinowy.
No, jeżdżenie na 100 FPS. O Jezu. No właśnie.
O.
To chyba mam go. Tak, to będzie on.
Tak,
Zabij go.
A nie ucieka. Nie mogę. No. Halo? Ja nie celuję do niego, on nie ucieka.
I have kids!
Zabij go.
Don't shoot!
You're being detained because you fit the description.
Celuj do niego, nawet nie wiem, czy to on.
It's good to see you again, officer.
I'm sure I just look like a person.
Co za chips.
Let me see your ID, please.
Dokumenty i wszystko będzie jasne. Jest w stanie celować.
Take it.
Here, take it.
O, Lori Strode. Siema, Lori.
Don't move!
O!
Don't shoot me, please!
Sorry.
You can leave now. Have a great day.
Ma tarczę na rękę. Ja to <laughs> się wystraszyłeś swojej postaci krzyczącej do dwóch.
Tak.
Już myślałem, że zaraz zapada.
You're under arrest for having an open warrant.
You're a terrible cop.
Nicely done, officer. It might have become a dangerous situation, but you dealt with it successfully.
I need backup to take the suspect into custody.
Ale nie przeszukałeś go nawet.
Kurwa.
Anuluj, anuluj.
The closest available unit will be dispatched to your location.
Albo ja anuluję, zostaw, zostaw, nie klikaj nic.
Cancel the arrest.
Lepiej nic nie klikaj.
It's no longer necessary. Thank you.
Understood. Backup
Ja popatrzę może.
Co za cheatos.
A co to... O, tak. Ja się jestem tam w środku. O, Mati! Spokojnie, Matioszka.
No te kostki ma. Shurikena.
O Boże, co? To już wiemy chyba, czym to zrobił.
Psychopata.
I need some backup here to take a suspect into custody.
Shurikenem. Triple killa shurikenem zajebał.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
<laughs>
Ci kurwa patrzysz. Ale słońce, idziemy w stronę słońca, chodź.
Rozpędzeni prosto w stronę słońca.
No, jest. Pierdalam mnie tak. O, idzie po.
O!
No ten medyk co za nim idzie. Elegancko. No nie celuj.
<laughs> No co?